Witajcie z tej strony Laska Gaming! A oto kolejny epizod Na Kłopoty Pantera, czyli naszej wtorkowej, sentymentalnej serii, w której gramy w Na Kłopoty Panterę, czyli jedną z moich ulubionych przygodówek mojego dzieciństwa. <clears throat> A dzisiaj powróciliśmy z Indii. O kurde. Głupia kamera. No. <laughs> Mam nadzieję, że... No. Dzisiaj powróciliśmy z Indii, by sprawdzić, co się dzieje w obozie Chiliwała.
On główkę? Co się stało?
Przepraszam, muszę się położyć.
Gdzie są dzieci?
Później. Muszę odpocząć.
Aha. Aha.
Von główkę, von główkę! Muszę coś zrobić. Von główkę się utopi.
Deszcz. Nie mogę zmoknąć.
Aha. Wągłówkie. Coś jest z wągłówkie. O nie, to BCB. Oh yeah. A, czyli BCB chce zamknąć to i otworzyć tutaj fast fooda. <laughs> Brawo. Niecny plan. Dobra, sprawdźmy tutaj. BCB. O, mamy przedłużacz. Czy możemy go dotknąć? Mamy żarówkę. Nie, tutaj nic nie ma. Dobra, to wchodzimy na górę. Musimy pomóc Wągłówkę, chociaż ja nie jestem do końca pewny, czy to jest Wągłówkę. Dobra, trzeba wyciągnąć patyk, o właśnie z deszczowej pogody.
W pokrętle tkwi patyk, to przez ten deszcz. W pokrętle tkwi patyk, to przez ten deszcz.
No, to wyciągnij go, ziom. O kurde, właśnie tu możemy jeszcze kliknąć. Co mu jest?
Czy to nie wspaniałe? Obóz Chiliwała to wielki sukces.
Bardzo.
Jak to?
Co mu się jest?
Tak to.
What the fuck? Przesuń to.
W pokrętle tkwi patyk, to przez...
Super, ale nie mógłbyś wyciągnąć tego patyka? Okej, co tu musimy jeszcze? Naprawdę nie wiem, co zrobić. Dobra, sprawdźmy. Sprawdźmy pozostałe domki. Może ktoś tam się ukrywa. Może zdobędziemy tutaj jakiś potrzebny.
Bajer! Chcę wiedzieć więcej.
Nie, tutaj nic nie ma. To sprawdźmy kolejne domki. Naprawdę, no. Powiem wam szczerze, że nie mam pojęcia.
Chciałbym dowiedzieć się o tym czegoś więcej.
Dobra, chyba chodzenie po tych domach nie ma większego sensu. Sprawdźmy jeszcze ten.
No nie. Dobra. Czekajcie, fon główkę. Tu nie możemy przejść, bo jest woda. Tu był ten ziomek. To coś musi być tutaj na dole. No po prostu musi być tu coś na dole. No. Ale mamy przedłużać, mamy żarówkę. I nie możemy nigdzie kliknąć.
Jak już wszystkiego zabraknie, będzie przynajmniej brud kukurydzy w puszkach.
O, jest, dobra. Jest, mamy łom.
Łom.
Sorki, nie zauważyłem go wcześniej, naprawdę. Bo widzicie, na szarym tle był szary łom. Ale to jest przywara starszych przygodówek, tak zwany pixel hunting. To jeszcze nie był pixel hunting, bo to było widać, ale czasami naprawdę trzeba było szukać jednego piksela na ekranie, więc teraz możemy wyciągnąć patyk.
Zapraszam kiedy indziej.
No. Oh yeah! Dobra, teraz... O, co się stało z wągłówkiem? To nie jest wągłówkę.
Dobra robota, Różowy. Dobra robota. Odpocznijmy trochę.
Co? Odpocząć? Przecież dzieci zaginęły. Nawet nie...
To nie jest wągłówkie, to jakiś robot. Ta muzyczka zmartwienia. Dobra. Podejdźmy tutaj.
Daj mi znać, jak już coś ustalisz.
Aha, tu są ślady potwora.
Te ślady w błocie wyglądają podejrzanie. Prowadzą do samolotów.
O kurde. Co jest wągłówkie?
On główkę. Znalazłem dziwne ślady w błocie nad jeziorem. To może być jakaś wskazówka.
Nie działaj pochopnie. Nie możesz gonić wszystkich szczekających psów.
Co? Wągłówkie, ty jesteś...
On główkę, wiesz, że bardzo szanuję twój intelekt, ale czy jesteś pewien, że nie powinniśmy się zainteresować tymi śladami nad jeziorem?
No.
Chcesz być taki mądry? Proszę bardzo. Niepotrzebna ci moja pomoc.
Ej.
Wcale mnie nie słuchasz. W życiu ci już nie pomogę. Zostaw mnie.
Ej, wągłówkę! Ale... Chodź za tymi śladami. To nie jest wągłówka.
Mimo wszystko uważam, że te ślady to wskazówka.
To nie jest wągłówka, to jest jakiś robot z piekła rodem. O, te ślady prowadzą do... O.
Ale nic nie ma, wszystko zarąbane. Te ślady prowadzą do tego samolotu. Czyż to ryż?
Może nie najlepsza, ale lepszej nie mamy.
No tak, no to jest jedyna wskazówka. Ale co by robił jakiś potwór w obozie, czyli Łała?
Proszę usiąść i zapiąć pasy.
Bingo.
Samolot zaraz wystartuje.
Bingo, mamy tutaj ślady. Błotniste. O fucking hell. <laughs> Sorki. <laughs> Trochę, no tak.
Mamy dziś dzień podróżujących zwierząt.
Mm?
Najpierw krokodyl, a teraz pantera.
Krokodyl? Jaki krokodyl? O co ci chodzi, kobieto? To jest chyba ostatnia lokacja zagraniczna, jak mi się wydaje. I będzie to Australia.
Witam, Różowa Pantero. Dziękuję, że wybrałeś linię L główkę. Będziemy lecieć na wysokości 13 tysięcy metrów. Gdy zakończymy wznoszenie, będziesz mógł rozpiąć pasy i pokręcić się po kabinie.
Spoko. Czy puszczają dzisiaj te siostrzyczki w akcji 5?
Czy chciałby pan obejrzeć film?
A co dzisiaj leci?
Siostrzyczki w akcji 16.
16! O! Nowość. Oh yeah! Siostrzyczki w akcji 16, moje ulubione. To jest chyba, z tego co mi się wydaje, to jest ostatnia zagraniczna lokacja, gdzie jest... Gdzie?
Jestem panterą, nie ptakiem.
No to skacz sobie spod ochronu. No, trzeba przeglądać może tą broszurkę. Skąd jest Kumoken?
Bezwzględna firma przejmuje najlepsze nieruchomości.
O! Trzeba było to.
Znów głośno o spółce P i S. Tym razem wywłaszczyła wieloletnich rezydentów domu spokojnej starości Szczęśliwa Przystań. Ich nie można powstrzymać, powiedział dyrektor Szczęśliwej Przystani. Kiedy tylko pies postanowi, że wybuduje restaurację MacPies Burger, można od razu pakować manatki. Restauracja MacPies Burger? W obozie Chihuahua? Czy to możliwe?
Możliwe. Możliwe.
Wenuś, to na pewno jest wyłączone?
O kurde.
Jasne, no ale dla całkowitej pewności jeszcze przyciszę.
Znowu BCB.
Tym razem nie możemy niczego zgnocić.
Musimy pamiętać o tym, co przydarzyło się nam ostatnio i nie ujawniać się.
Dokładnie.
On nawet się nie zorientuje, że to porwanie.
Będziemy latać dookoła świata. Już nigdy nie zbliży się do Pershinga.
Pershinga?
Nie ma szans nam uciec!
Właśnie, szczurku. Nigdy nie wpadnie na to, żeby wyskoczyć ze spadochronem.
<laughs> No nie, nigdy, nigdy.
A nawet jeśli to nie pomyśli, żeby zaczekać 10 sekund, zanim pociągnie za uchwyt. No wiesz, po to, żeby spadochron nie zaczepił o samolot, no.
Ten gag mnie zawsze rozpierdziela. <laughs> Taki troszeczkę Leslie Nielsenowski. Czyli totalnie głupi i absurdalny, ale mnie to śmieszy. Czyli jak teraz był wyskok, to prawdopodobnie nie wylądujemy w Australii. Czyli prawdopodobnie się myliłem. No sorki, nie pamiętam już, że to grałem ho, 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 jeszcze lat temu. Chociaż nie. Nie, trafiliśmy.
Możesz podać mi rękę?
Moi bracia zawsze wyciągali rękę do białego człowieka, ale biały człowiek za każdym razem nas zdradzał.
Ale on jest różowy.
A różowy?
Nigdy takiego nie spotkaliśmy.
Obiecuję, że nic złego was nie spotka.
A nie wręczysz nam złych darów?
Jakich złych darów.
Złych darów?
Papierosów, alkoholu, piosenek disco polo? Moi bracia wcześniej nie znali tych okropieństw.
Obiecuję, że nic złego was nie spotka.
<laughs> Piosenki disco polo, to jest zaraza. Okej. Czyli uratował nas... Albo nie, jesteśmy. Aborygen prawdopodobnie. Prawdopodobnie na pewno. Dobra. To jest, jak już mówiłem, ostatnia chyba nasza, że tak powiem, misja zagraniczna. A, fajnie. No, mhm.
To są dendroglify. Nacięcia na drzewach wskazujące grób ukochanej osoby. Niektórzy aborygeni mumifikują swoich zmarłych, a potem chowają w takich miejscach.
Aha. Dobra, to przynajmniej się czegoś dowiemy. O aborygenach i o Australii. Dobra.
Kupa mrów.
I tylko poszedłeś tam, żeby powiedzieć kupa mrów. A, to jest ta gazetka. Co tu jeszcze jest klikalnego? Dobra, zobaczymy.
To eukaliptus. Jego liście to ulubiony przysmak misiów koala.
Zajebiście.
Kora jest naszym płótnem. Malujemy na niej i wykorzystujemy do wielu pożytecznych rzeczy.
No.
To znak, z jakiego drzewa została zrobiona moja łódź.
Fajnie.
Bierzemy tylko tyle, ile potrzebujemy. Nie niszczymy całego drzewa, żeby zrobić małą łódź.
Aha, no dobra. Tylko... O.
Wyglądasz mi na sprawną panterę.
O, zadanie.
Możesz mi przynieść parę jadalnych pędraków?
Za to, że mnie uratowałeś, jestem ci winien znacznie więcej.
I spierdzielił. O, jest. Dobra. Jakieś zwierzęta. Dużo zwierząt. On dziwnie wygląda. Czemu ty masz dzwonek? O kurde.
Witam. Chcesz dowiedzieć się o buszu?
Witam.
Zadzwoń, potem nadstaw uszu.
Skąd mogę wziąć jadalne robaczki?
Szukaj w krzewach wiczety. Weź patyk i wbij go w korzenie. Jeżeli będzie łatwo wchodził, to znaczy, że znajdziesz tam pędraki.
Dzięki.
Aha. Git majonez, dobra.
Oddałbym lewą łapę za parę liści eukaliptusa.
To się chyba da załatwić. Tutaj rośnie eukaliptus. A on ma patyk, którego wbijemy w jakiś krzew i będziemy mieli pędraki. Oh yeah! Dobra.
Kręci.
Oh yeah.
Nie, już mi wystarczy.
Dobra, chciałem kliknąć na ciebie, a nie na krzew. Dobra, mamy liście, które możemy użyć tutaj. Proszę bardzo.
Moje modlitwy zostały wysłuchane.
Okej, i zajebał nam patykiem w ryj, bo daliśmy mu jedzenie, to logiczne. Dobra, nie. Zróbmy ten show family friendly, nie przeklinajmy za dużo. To jest chyba ten krzak. Okej. Robaczki. Pyszne.
Tak, zwycięstwo!
Dobra, poklikajmy na te zwierzęta. Nie róbmy <clears throat> speedruna, że tak powiem, tylko rozkoszujmy się rozgrywką.
Ej, co robisz?
Koncentruję się na tym wielkim kopcu termitów.
Na czym?
Aha, to są termity, a nie mrówki.
Kupa mrów.
To co to jest za płaszcz?
Jestem agamą kołnierzastą, śpieszę się, nie jestem groźny, nie mogę gadać, lecę.
Aha, gama. Super! A ty wyglądasz dziwnie.
Jestem dziobakiem. Wydaje ci się, że wyglądam wyjątkowo śmiesznie?
Tak. A to jest chyba kangur, z tego co wiem, z mojej super wiedzy encyklopedycznej.
Jestem torbaczem, to znaczy, że noszę moje maleństwa w torbie, ale nie w zwykłej torbie, tylko w mojej torbie.
Że masz torbę?
Chcesz zobaczyć? Mały, pokaż się.
Torbę? Jaki słodki.
Tak, mamo.
Prawda, że śliczny?
Mamo, zawstydzasz mnie.
Aha. Dobra, trzeba zadzwonić po tego ziomka.
A można iść gdzie indziej. O! To możemy iść do tego ziomka i dać mu przepyszne robaczki. Dobra, może skipniemy sobie animację chodzenia, ona nie jest zbyt interesująca. A tutaj widzę całą rodzinkę, więc damy mu pędraki. Czemu on chce pędraki, jak tu ma jakieś męsko?
A, dziękuję. Wiedziałem, że je przyniesiesz.
I co dalej?
Nasz totem to święte zwierzęta, na które nie możemy polować w tych lasach.
O, krokodyl.
Dostaliśmy je od naszych przodków podczas snów.
Snów?
O, Diriduendo.
Snów! Znajdź taki instrument, a zagram dla ciebie. Opowiem ci o naszych snach. Ten instrument nazywa się digeridu.
A, Digeridu, sorry.
Robimy go z wydrążonych drzew.
<laughs> Diriduendo. No. O, popierdzieli. Coś w tym stylu. Popierdzielona długa nazwa. Dobra. Czy ja chcę coś od ciebie, ziomek? A, no dobra. To widzę, że to nie ma sensu. Ale tu jest ten krokodyl. A chyba krokodyl leciał też samolotem.
Nasz totem to święte zwierzęta.
Dobra.
Snów?
Dobra. Już chyba wiem, z czego zrobimy to digeridu. Digeridu. Dipe pipa. Musimy wziąć tak. Wziąć. Musimy wziąć ten oto patyczak, nie. Tego oto ziomak. I on musi wciągnąć te. Właśnie to jest trochę nielogiczna zagadka, moim zdaniem.
Koncentruję się na tym wielkim kopcu termitów. Ślinka leci, co?
Kupa mrów.
Nie?
Jestem ssakiem o pewnych gadzich cechach. Składam jaja jak ptak albo jaszczurka, ale dzieci karmię mlekiem.
Świetnie. Świetnie.
Koncentruję na tym wielkim ślinka leci.
Ja wiem, że z tego patyka trzeba, ale co dalej? To ja już poproszę państwa. Dobra, wróćmy się może do tej rodzinki i może coś tam jest jeszcze klikalnego, coś, co pomoże nam zrobić ten instrument. Powiedzmy, nazwijmy go ten instrument. <laughs> Dobra. Pomożesz nam?
Proszę, to mięso z kangura. Dzieci nie mogą jeść kangurzego mięsa, bo potem mają złe sny.
Aha.
Tak? Dlaczego?
To pretekst, żeby zostało więcej dla dorosłych.
Nie wymądrzaj się, gnoju.
Zmieniłeś zdanie?
No, chętnie.
Zgadnij, która pantera nie spędzi nocy w pokoju gościnnym aborygeńskiej rodziny.
Coś mi powiesz więcej?
Gdzie masz swoje didgeridoo?
W dupie. Dobra, to oni nam nie pomogą. Chyba trzeba szkyknąć po tą wężową damę. Ona nam powie.
Witam w buszu, kocie miły. Chcesz coś wiedzieć? Ty dzwoniłeś?
Tak. Możesz mi powiedzieć, co to jest fligeryspu? To znaczy kalamazu, bizeryfu, gugu bugu?
Didgeridoo.
Chodzi ci o didgeridoo.
Didgeridoo, o.
To instrument muzyczny aborygenów wykonany z wielkiej, wydrążonej gałęzi.
Didgeridoo.
Daje dźwięk.
To może ją zabierzmy jako didgeridoo. Świetnie je udaje.
Aha.
Pa, pa!
Dobra, ona nam powiedziała, że to będzie to.
To jeszcze nie didgeridoo, trzeba to wydrążyć.
No to może wydrążymy to tym jeżoświerzem, znaczy się mrówkożarłem.
Ślinka leci, co?
To nie.
Nie bardzo. Umiesz rzeźbić w drzewie?
Zostawiam to tym małym chłopakom.
Szkoda.
Hej!
O!
Hej!
Uwaga, gotowi?
<laughs>
Lisz!
Oh yeah! Zajebiście. No jasne, i za pazuchę. Dlaczego by nie? Okej. Teraz wydrążymy tym mrówkozjadem.
Termitki, nie zawiedźcie mnie.
Aha. <laughs>
Dzięki.
Logiczne, bardzo, bardzo logiczne. Dobra, mam swoje didgeridoo. Więc możemy...
A, teraz przyłóż do niego usta i dmuchnij.
Chyba piosenka będzie. Wyczuwam piosenkę.
A ja opowiem ci o naszych snach.
Fajny dźwięk. No, tak jak myślałem, piosenka. Tak więc ja się wyłączam i pogrążam się w muzycznej podróży do Australii i do snów aborygeńskich. Zapraszam.
Wiem, historię twoich ziem spisano na papierze, ale ja nie czytam ksiąg, żywemu słowu wierzę. Młody był ten świat i piękny jak wschód słońca, gdy przodkowie moi szli tą ziemią kochającą. Śni się piękny, śnie nam śni o czasach naszych Przodków. Śni się piękny śnie nam śni, we śnie ich wszystkich spotkam. Śni się piękny śnie nam śni, legendy żyją wiecznie. Śni się piękny śnie nam śni, chcę znów się czuć bezpiecznie. Skąd dziś wiemy, że są grzyby niejadalne? I skąd znamy dziś te pieśni rytualne? Kto nas uczył tych gór, lasów, wodospadów? To prastara wiedza ojców naszych dziadów. Śni się piękny śnie nam śni o czasach naszych przodków. Śni się piękny śnie nam śni, we śnie ich wszystkich spotkam. Śni się piękny śnie nam śni, legendy żyją wiecznie. Śni się piękny śnie nam śni, chcę znów się czuć bezpiecznie. Każde zwierzę ma tu duszę, każdy zwyczaj głębszy sens. Gwiazdy nucą kołysanki, z wiatrem niesie się ich pieśń. Tyle setek lat ta ziemia nas karmiła, ale biali osadnicy uznali, że jest niczyja. Śni się piękny śnie nam śni o czasach naszych przodków. Śni się piękny śnie nam śni, we śnie ich wszystkich spotkam. Śni się piękny śnie nam śni o czasach naszych przodków. Śni się piękny śnie nam śni, we śnie ich wszystkich spotkam. Wiecznie śni się piękny śnie nam śni o czasach naszych przodków. Wiecznie żyją.
Się piękny śnie nam śni, we śnie ich wszystkich spotka. Bezpiecznie się piękny śnie nam śni, o czasach naszych przodków. Wiecznie żyją. Śni się piękny śnie nam śni, we śnie ich wszystkich spotka. Bezpiecznie.